53 pewnie.
Coś koło tego.
No. Ole żeś, mordo. Stało ci się coś? <laughs> Kurwa, zasnąłeś przy kierownicy. Jak ja to widziałem!
Wiesz co, jak się...
Już bym wracał, ale... Boże, jak to jest szybkie! Musztarda po obiedzie, ziemni, szkoda, szkoda.
Żyganie po wódce ma.
<laughs> Weź, bo aż mnie napięło. O! <laughs>
Kurwa. O, Jezus Maria.
O, prawda! Matko kochana.
Dobrze, że cię przytrzymałem, bo by fotel wypierdoliło co.
Nie robimy tego na pokaz. O Jezus Maria.
O!
Sorry, tam coś się stanęło.
Się aż wystraszyłem, myślałem, że mi na serwis mi tu pika.
Coś jest.
Tidi di di di. Koniec imprezy.
O ja pierdolę.
Co się stało?
Nie, nic nie przyjeżdża na silnie.
Czemu? Teraz zapnąłem.
Ale fikołka jedną.
No, raczej może być Adam ciężko, nie?
Nie, nie, 19 nie ma.
No jedź tym kurwa kadetem!
Uwaga, mordo, jadę.
Dobra. Uwaga mordo, bo może być...
Co za pierdolę? <laughs> Transport, kurwa, ja w pierwszej chwili mówię,
A ja kurczę jeszcze...
ja w pierwszej chwili mówię ty. Belki mu spadły, dlatego tak powiedziałem uważaj mordo, nie? Bo myślałem, że będziesz cofał, bo ci belki się patrzą, to i pakuje kurwa ładowarkę na lawetę.
Kurwa, co za świnka.
O Jezus!
No nie wrzucę jej za cholerę, nie da rady.
Ja pierdolę, ja tak mówię, czym ja teraz załaduję?
No czekam, już jadę.
No.
Chcieli na swoich...
Mordo, co ty zrobiłeś mi?
Ja pierdolę, ja nie wiedziałem co się dzieje, bo ja byłem kurwa.
Czemu ruszyłeś?
Ale czemu ty tak ściąłeś?
No bo jechałem z tobą i będzie...
Ale się kurwa przestraszyłem w pierwszej sekundzie, bo nie wiedziałem co się dzieje, ty.
Ale...
Kurwa, Adam to chyba do Halinki do pokoju. Może ptaka pojebało? Zobacz, Tokio Drift.
<laughs> Faktycznie widzę to.
Tak, to się drift.
Rzutnik, żeby się tutaj nic. O Boże!
Jak przefrunął, ale przecież mamy Grand Prix.
Kurwa, ograniczenie do 30 powinno być tutaj, nie?
Wiedziałem, że...
Czuję przy oborniku tam buszuje. Bardzo widać nawet jak go tam aż go bujło.
O kurwa, ładowarka odpaliła.
Żółtą strzałę za nam JCB.
Ej, kurwa, gdzie jedziesz? Stój.
Co?
Gdzie jedziesz, Adam?
JCB, bredalka.
Rozpierdalaj lichy, ty, Adam. Fajnie teraz się ładuje, nie?
O kurwa mać.
No.
Ledwo zakręcą tutaj.
O kurwa, Tatra, ale zajebiście, jadę się objechać. Dobrze są ludzie na odcinki, że ktoś to ogląda, co? Tą serię.
To nie ze ludzie na odcinku. Dawaj sąsiad!
To ja tam ty zaraz pauzę będziesz musiał kręcić.
Sąsiad pedałuj, kurwa, dawaj! Tyle roboty ogólnie to masakra.
Jakie? Ja nie mam.
Ja nie mam ja.
No co ty, nie w ogóle.
A jaki ma kolor Slawa?
Uda nam się i będziemy mieli.
Zielony.
Super piątka.
Zawsze jakoś tak szybko zlatuje przy Tatrze.
Ja przy jak Kankana rano przygrywa.
Tatra?
Kankana.
No nie wiem, kankan z Tatrą.
Tylko mamy taki budzik teraz, że zanim zdążę się obudzić, to już śpiewam tą piosenkę.
Kankan O! Zanuć mordo.
Konkarma.
No poczekaj, po trzech ci zagram tu.
Po twoich jękach nie ja poproszę po jednej nutce i już zgaduję.
Po jednej?
Tak. <laughs>
No bardzo podobnie zaśpiewałem.
To było po trzech.
Tarcza mi zgasła.
Dawno.
Ej kurwa, paliwo się chyba skończyło, ty.
Chociaż
Stanęła mi.
źle stanął i go tuką.
Kurwa mać. Masz akumulatory? Na krótko odpalili.
Ale tak na serio, serio.
Poczekaj, zobaczę, czy dziorgnie.
Weź na krótko.
Dobra, poszło.
Mordo! Mordo! Mordo, tam rozrusznik już jest do jebana. Naważ to z nim.
Człowieku, jak przytłukła na pierwszym obrocie, to kurwa...
Ale... A weź, ej, weź sprawdź, czy...
Widziałem, jak tłok mi machał.
To na pierwszą.
Ej, Bolek, weź sprawdź, czy nasz kombajn w ogóle odpala też. No bo coś czuję, że
Jo.
Poczekaj.
John Deere też tam słabo coś ciumko.
Oj, kurwa, nie to, czekaj.
Kurwa.
Co za łaś.
Dobra.
Klemy są.
O!
Działa, John, działa.
Ale, dobra, to jest od razu.
O, gaz mu jeszcze, żeby słomę wyrzucił.
I kurwa ten gościu, co się da w farmingu.
Przygazówę mu tam zrobił. Jechać? To jest najlepsze.
Dziękować, dziękować.
To było najpiękniejsze, jak on to gadał. A tam, a przy prasie tam jakieś były, afrykańskie modły.
Jo, ale cały czas się.
Jakieś takie jęki dawał.
Jo, to było.
On to tam jakieś, kurde, nie wiem.
Tylko że to najgorsze jest to, że jak miałeś włączoną pracę, to to w kółko cały czas dawało.
Mody przy ognisku robił. No. On tak od początku ciągle, kurde.
Afrykańskie modły.
Nie, tego nie zapomnę, to nie zapomnę, bo tak jak człowiek się tak już prasował czwarte pole i tak słuchał, to ja on...
Czekaj, przy tej 30 coś jest, poczekaj, cicho.
O.
Nie, ma tę moc.
Ty? Coś tam, jo, mam tę moc, nie? No przecież to nie jest po polsku, ty.
Tak. Jo, Krzychu tam było. Gdzie to?
Ja chyba, kurwa, pobawię się dzisiaj w nocy w piratów somalijskich, napada ten tamten statek, co tam płynie.
Jest nasza... O Boże, o Boże.
Boże, się go wystraszyłem. O!
Mordo, jak coś, to zamknij tą. Ja pierdzielę.
Co to było?
No czwarta ta.
Mały obornik, ja tam zawsze obornik używałem.
No ale dobra. Jo, Adaś, taczki, taczki i widły.
Porządny. Nie, akurat jeżeli chodzi o obornik pod ziemniaki u mnie, to przeważnie była albo dzikiem, albo rozrzutnikiem.
Na 30 hektarach.
Adam z wychodka, kurwa.
Nie, akurat nie, no pod ziemniaczki to był zawsze kupowany.
<laughs> Wywozi.
Ada by wtedy przyczepami woził skórników.
Ja miałem swoje kury, ale to tam pomyślcie to.
8, 200, góra śmierci, 2 tony obornika.
Na taczce!
30 taczek, 30 taczek.
To była taczka obornika. Góra śmierci i taczka obornika.
Śmiechy, śmiechy tam, kurde.
Kurwa, nowy vlog. Adam i 30 taczek obornika.
Oj, ale serialnie wiecie, jak ja bym miał miliony wyświetleń, gdybym mógł wtedy nagrywać?
Kubuś Puchatek i najebani pracownicy.
Teraz to ona dopiero wygląda. Kurwa, co się odjebało?
Lubię, bo.
Ubijanie na dwa, przyczepa odczepiona, spierdoli się spierdol.
O, 5%.
O ja pier... Co za chory wariat. Nie wiem.
Ale chujowy rysunek, nie?
Weź miasteczko narysuj, kurna.
To wygląda jak pingwin z dziobem.
Nie wiem nawet jak to powiedzieć.
Żeby nie było, nie? Jeszcze weź zamykaj i otwieraj to, to już w ogóle będzie petarda.
Tam nie będzie widać.
<laughs> Mi by się we mnie zakołowało, co? Ale zobacz, jak przyspiesza, kurwa.
<laughs> O! Ale się zahaczył, wyjebało.
Ja pierdolę.
Ej, bo krzywe koło robi.
Człowieku, jakby cię trafił, to by cię zabił, ty nie?
Karol zaraz śmierci.
Dużo! Uwaga, zdążę. Kurwa, oszukać przeznaczenie 4. O ja pierdolę, załapało mi z łańcuch, zacisło. Nie, dobra, nie robię tego.
Będziemy sobie likwidować łąkę numer 11 ze względu na to, że przypierdolił mi ogólnie sąsiad.
Z racji tego właśnie.
Przed odcinkiem zaplanowane co Ładnie, ładnie tam Adam.
Oj.
Człowiek nie wielbłąd napić się musi, nie? Potrzebujesz siana, leź do pobociana.
Fajny tam.
Ej, wymusi ci na 100%. Jasna kurwa.
No, Niusiek jest przydatny.
Mordo, co tam robisz? Bo napierasz człowieku, tam widzę. Ej, mordo, opuść. Przez dach wyszło. Nie, właśnie przez dach próbuję przyczepa wyjść w chlewie.
Tak też tak przeczuwam.
Ale tam mordo pies napiera u ciebie, powiem ci, na sąsiada chyba.
Zajebę to jeszcze ten idiota dar mordę. Aż muszę okno zamknąć, bo przecież...
<laughs> Człowieku, to się na psa wziął.
Jakbyś mógł.
Kurwa, dałeś mi.
Co?
Bolek mi oddał.
<laughs>
Jak oddał?
No ja go wystraszyłem parę odcinków temu, a teraz on mnie wystraszy.
Aha, dobra. Boże, Bolek, Tatrą ze świniami połączę, chłopie.
Ale widziałem to.
<laughs> Nie tak samo. Znaczy, no bo my o tym gadaliśmy, więc no dlatego ktoś to tak zrobił, co nie? Ale z jednej strony, no to jest taka marka, którą na pewno nie...
No.
Czemu się, Bolek, śmiejesz?
O kurwa, jak zapierdalałem je bokiem wchodzić w zakręt, ale patrzę, że mnie widać na twojej.
<laughs>
Po hamulcach, że mi bokiem przyczepę zarzuciło.
Wywaliłem tą wstawkę ogólnie z góry, bo mnie to już wkurwiało.
<laughs> Ale kurwa, brutalnie to dosyć
Kulturalnie,
Co?
powiedziałeś.
na ujście będę robił.
Wkurwiały chuj tam. Chłopie, jak przyszedł od południa deszcz, to padał do końca dnia, całą noc.
Skąd ty kurwa wiesz, że to od południa?
Co?
Skąd wiesz, że od południa na burzowo i sprawdzałeś czy to?
No patrzę na... Nie, na chmury patrzę.
Nie, no 15 mi wyskoczyła przecież na zegarku i zaczął padać.
Aha, że od 15, dobra.
A myślałem, że od południa wiatr.
Myślałem, że chmury od południa przyszły.
Aha, ja pierdolę.
Ja tak samo i dlatego tak...
A ja mówię, co ty gadasz? Mówię, na burzowo sprawdził, czy co?
Ej, teraz to jest wszystko możliwe, kurwa.
Wyświetlenia by były lepsze.
Ja pierdolę, Adam się rozjebał.
Czym ty wywozisz te ziemniaki? Mówię, które przyczepy spiąłeś?
No...
Wszystkie cztery.
No bo tak mówię, kurde, bo wątpię, że będzie ci...
Kurwa, siedzi tak cicho, mówię na 100% szczepy przyczepy, nie?
Czy?
Kurwa, poszłem do lichenia.
<laughs> Czy ja się mówię, po co ty tu stoisz?
Przepraszam, zapomniał pan rejestr... A no tak, jedna rejestracja na 4 przyczepy na ostatnią założona.
Na ostatniej.
Nieważne, nieważne. Dojdzie do konfrontacji.
No. Weź, kamera.
Petrow już jedzie. A teraz 3, 2, 1, kurwa, New Holland w Tatrze, ten John Deere w Tatrze.
Wydaje, że... Unikaj, ej, unikaj strachu.
Chcesz sypać, nie?
Nie.
<laughs> To spierdalam kosi. Kurwa, jak się przestraszyłem pimpka. Się, że dzik wyjebał z krzaków, serio.
Ej, 3000 teraz dostałeś, więc...
No, 63 i 54.
Kurwa, mać, nie przejadę tędy.
O ja pierdolę, skurwysyn tam na górze jest.
Gdzie żeś to pojechał? Jaki świr.
No nie.
No po prostu, kurwa, no nie.
Mordo, czemu zjechałeś przede mną? Nie mogłeś poczekać jeszcze?
Nie, chciałem, dojechałem do krawędzi, nie? Ale był tak ciężki zestaw, że już chuj.
Środek to jest mega, no tak mi się spodobał, jak wsiadłem.
Adam tam z tyłu John Deere z wózkiem od klasy zapierdala.
Ja.
Widzę, widzę, patrz, patrz, lusterko.
Widzisz na lusterku?
Kurwa, mówię, jakiegoś baga mam, co jest? Ja patrzę, ten z wózkiem jeździ cały czas.
Ja pierdolę.
Kurwa, jak się przestraszyłem.
Boję się, bo wiesz.
Ale gnojowo wygląda jak dywan perski.
To bardzo ładny dywan masz w domu.
Ja nie wiem, czy się kurwa nie wyleje, jak ja będę z tym jechał.
Powolutku.
Chłopie, jakby to chlupnęło, ale nie wiem, ja bym się lekko przyhamować i bym miał kurwa wszystko na siebie tylnej.
Patrzymy, świnia się wynurza zaraz. Mówi, pod tym jeszcze nie dostałem.
Przytulił się. Jebany debil.
To!
Kurwa, no zielono mi.
Podwórko by wysadziło generalnie, ale to nic. Ja przypierdoliłem zbiornik z paliwem.
No
Adam jebany wróżbita.
Maciej, kurwa.
<laughs> Kurwa Maciej.
I teraz prawdopodobnie postawimy ten padok, co one koryta im sypiesz, takie przy drzwiach i one przez głowę wychylają przez te drzwiczki i se jedzą z korytek.
I tymi drzwiczkami łeb przyczaskujesz, kurwa, one płaczą.
I odcinasz sumiennicą. Weź zjeść tym, jo?
Przecudownie.
Ja będę musiał zjeżdżać, kurwa, weź zjeść.
Mi się zbytnio nie chce.
No weź, ty zjeżdżasz.
Ja pierdolę, ty chuju, chodzi se po porcie i nie chce zjeżdżać.
<laughs>
Co za świr ty? Jeszcze masz tego.
Cały dzień wychodzi, nic nie robi.
Ej, <laughs> jeszcze masz tira.
Kurwa, na tym odcinku człowieku wywiozę najdalej, kurwa, na tartę ci wywiozę kombajn, jak będziesz chciał kosić. Bez zjeżdża 2 tygodnie.
Zrezygnuję wtedy z koszenia, bo deszcz padał.
Ej, chociaż... To biegnij do niej.
O, jak zapierdala, ty!
Biegnij do niej.
Nara, Kieniek!
Ej, ale czekaj, bo kurwa widłami się zaparł tory, aż urwałem.
Ja pierdolę, mówię, co tak się kurwa trzęsie tam.
Jak daleko?
Ogólnie chciałem zatrąbić, ale nie bardzo chyba. O, sąsiad.
Jadź, jadź, bo to daleko jeszcze.
Na chuj trąbisz! Ale go wyciągnę, kurwa, jak GTA, nie?
Jeszcze na tym tym.
Jedź kurwa, bo nie mam czasu.
Na sąsiad szczęście.
Teraz może.
W każdym razie nie pojechałeś byś za bilety z kasą, a nie, to kurwa nie ten pociąg.
Ciebie bym kurwa skasował za kierownicą.
Czasami te przyciski...
Jezus!
<laughs> Mokro!
Ale w tym roku kurwa to zalało tutaj konkret. O ja pierdolę!
Widzę, że ty masz takie coś. O kurwa mać. Ale tutaj jestem. Normalnie Robert Kubica teraz zrobiłem tym case'em.
No bez jaj. Jaja to dopiero będą, jak nie zadbasz o cholesterol.
A tu widzę, jak będzie pomidorowa.
Ja nie wiem, czy twój cholesterol jest dobry.
Nie no, taka reklama była, że coś tam jajecznicę, ale bez boczku.
Tą skarpę wyrównać.
Aha, ale bez ja.
No bez jaj. No, jaja to dopiero będą, jak nie zadbasz o cholesterol.
<laughs> Ja pierdolę, co mi się przypomniało.
Co do mali reklamy nagrywać.
Ja tak słucham, co on pierdoli.
No bo kurwa, jak się siedzi cały dzień na warsztacie i się słucha radia, to już kurwicy idzie dostać od tych reklam.
Radio Kaszebę.
Jest Medlewaj. 88, 9, 82, 3, Radio Kaszebę. Jest Medlewaj.
Fajnie, mordo. Dzięki.
<laughs>
Obijanie 100%.
Kurwa, jak Walduś prawie.
Serio? Pomogłem ci? Przejechałem.
Przejedź jeszcze raz.
A to by co?
Co? Nie, no tak zaśmiałem się jak Walduś prawie.
Kurwa, kabel.
Myślałem, że ataku dostałeś jakiegoś. <laughs>
Dodatek. Dobra, mamy umytego.
Najważniejsze, że mamy umytego.
Jo. I zaraz będą komentarze.
Też tak czułem, że...
Czułeś? No dokładnie, no bo jak umyty.
Czułem, że taki obgrzybły, obślimaczały.
Radio Kaszebę.
Jest medlewaj.